Troszkę przesadziłam z tymi trzystoma tysiącami za bon, bo wtedy to walka byłaby chyba na śmierć i życie.
Parę zer więcej. Oj, tak.
trzysta złotych. Zdecydowanie tak, bon Podlaski. A teraz sprawdzamy pogodę. Dla Podlasia też. To, co tam dzisiaj na Podlasiu. Zuzanna Wirtek-Lewandowska.
Dzień dobry, a dzisiaj na Podlasiu no troszkę chmur, więc trochę ten odpoczynek mm, może pogoda zakłócić, ale będą też opady deszczu, ale po każdym deszczu w chmurach wychodzi też słońce, więc te, tego też tam nie zabraknie. Momentami to słońce będzie wychodzić, ale raczej na wschodzie dzisiaj przewaga chmur na niebie. Taka niesprawiedliwa dzisiaj pogoda, bo natomiast dużo słońca dzisiaj będzie na zachodzie Polski, tam też ciepło, na Pomorzu Zachodnim także e, słonecznie, a no właśnie nawet teraz zaglądamy nad Morze Bałtyckie i o poranku błękitnego nieba miejscami nie brakuje oraz słonecznych chwil. W drugiej części dnia, gdzie nie, gdzie na przykład w okolicach Zatoki Gdańskiej, tutaj przewaga chmur na niebie i przelotnie popada deszcz, ale właśnie na południu Polski dzisiaj na ogół pochmurno i, i deszczowo w drugiej części dnia. Zapraszam teraz na szczegóły prognozy pogody. Spójrzmy proszę na mapy. I tak dzisiaj nad Polską będą wędrowały chmury. Od samego rana większych rozpogodzeń możemy spodziewać się na zachodzie Polski, ale i w drugiej części dnia, tutaj na ogół słonecznie, na wschodzie więcej chmur, a to za sprawą deszczowego frontu atmosferycznego, który już jutro opuści naszą granicę i jutro będzie pogodniej i słonecznie w całej Polsce. Ale dzisiaj jeszcze miejscami popada deszcz, między innymi właśnie w Trójmieście. Natomiast słońca nie zabraknie w Poznaniu, Bydgoszczy, w Toruniu, w Kołobrzegu czy w Szczecinie. Na termometrach od dwudziestu dwóch stopni w Kołobrzegu, cieplej będzie w głębi kraju do dwudziestu pięciu stopni, wiatr na ogół słaby i umiarkowany. Nad morzem miejscami przewaga chmur na niebie i opady deszczu będą pojawiały się w Ustce, w Łebie i we Władysławowie. Na termometrach od dwudziestu jeden do dwudziestu dwóch stopni. Na Warmii, Mazurach, Mazowszu oraz na Podlasiu tu na ogół zachmurzenie duże, tylko w Warszawie nie powinno padać. A na termometrach od dwudziestu dwóch stopni w Białymstoku do dwudziestu pięciu stopni na ziemi łódzkiej, wiatr słaby i umiarkowany. Na Mazurach pochmurna i deszczowa aura od dwudziestu trzech do dwudziestu czterech stopni. Natomiast na południu Polski tu od samego rana przewaga chmur na niebie i tak też pozostanie przez cały dzień. Trochę chłodniej w Zakopanem jedynie szesnaście stopni. Do dwudziestu trzech stopni w Rzeszowie wiatr słaby i umiarkowany. Natomiast na Dolnym i na Górnym Śląsku i na ziemi lubuskiej tu na ogół słonecznie i to od samego rana. Tak pozostanie przez cały dzień, ewentualnie w Katowicach. Tu przydadzą się parasole. A więcej o pogodzie w aplikacji Pogoda Interia. Dziękuję i do zobaczenia.